No powiedz to coś.
Dzisiaj w tych pięknych okolicznościach przyrody zapraszam Państwa na wykwintną zupę tajską. Tylko mi się zaplątało na pędzel. Tajską lub bardziej może koreańską. Wleję około 500 ml. Będzie to samyang jajang. To są te same rameny, jajang ramen, czyli no im mniej wlejecie, no to wiadomo, że tym szybciej woda się ugotuje. A to znawcy są wszystkiego.